Cześć, dzisiaj jest jedenastego listopada, czyli Święto Niepodległości i z tej okazji dziewczynki chciały Wam zarecytować wiersz, który mówiły na Przedszkolnej Akademii z okazji tego święta.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Tak więc dzisiaj mamy święto państwowe, a że jest piątek, to powstał z tego długi weekend. Dziewczynki mają trzy dni wolne od przedszkola. Mieliśmy w planach na ten czas wyjechać do moich rodziców, czyli dziadków dziewczynek, no ale nie pykło, musieliśmy zostać w domu. E, Także będziemy spędzać ten czas w naszym małym gronie rodzinnym. No i planujemy rozpocząć ten weekend od spaceru nad morze. Dla nowych osób, które zajrzały do nas na kanał, wspomnę, że my mieszkamy w Gdańsku, jakieś półtora kilometra od plaży, czyli to jest około dwudziestu pięciu minut spacerem i większa część drogi przebiega właśnie przez park, także już sama trasa jest przyjemna. Cały czas nie mogę się nadziwić, jak ciepły mamy listopad w tym roku. Naprawdę jest piękna pogoda. Dzisiaj wyjątkowo jest pochmurnie, a tak to do dnia dzisiejszego było naprawdę pięknie, słonecznie i dzięki temu też mamy taką piękną, kolorową jesień. W ogóle jesień to jest moja ulubiona pora roku, zwłaszcza ta wczesna jesień, taka ciepła jesień, ze względu właśnie na jej te kolory, na światło. Akurat dzisiaj tego światła <laughs> trochę brakuje, ale lubię i ten klimat nostalgiczny. To są właśnie moje klimaty. A poza tym jesień jest super porą roku, jeśli chodzi o bieganie, bo niezależnie o której godzinie się wyjdzie z domu, żeby pobiegać, to zawsze jest odpowiednia temperatura. Nie ma obaw, że jak się wyjdzie o dwunastej, to człowiek się ugotuje, jak to byłoby latem. Łucja, jaka jest twoja ulubiona pora roku?
E, lato.
A dlaczego?
Można jeść lody i arbuzy, jak rosną.
A twoja ulubiona pora roku, Klara?
Zima.
A dlaczego zima?
Bo, bo można pić kakao, lepić bałwana i zjeżdżać na sankach i Mikołaj daje prezenty. Zima.
A dlaczego?
Bo są moje imieniny i można pić ciepłe kakałko i zjeżdżać na sankach i lepić bałwana.
Akurat trafiliśmy na bieg Niepodległości, który się odbywa wzdłuż plaży.
Ale ja nie będę.
Dzisiaj chyba dużo gdańszczan wpadło na ten sam pomysł co my, żeby odwiedzić plażę, bo są naprawdę tłumy jak na tą porę roku. No i jeszcze ten, e, ten bieg spotęgował ilość osób. Ojejku, naprawdę bardzo dużo osób. Gdy rano biegam, to są pojedyncze osoby na plaży. Teraz naprawdę jest ich bardzo dużo. Malutkie fale dzisiaj, prawda?
Miałaś to wkładać. Sobie zobacz się. A ja w wody i z piasku robię. To robisz w błoto. Nie, błoto robię. Proszę.
Dziękuję. Jaki to smak?
Ja i walinia.
Waniliowy. Hmm. Kto powiedział, że w listopadzie nie można jeść lodów na plaży? Dla mnie?
Tak.
Dziękuję.
A ja mam niebieską. Ja mam złotą.
Zmykamy do domu, bo się już robi późno.
Ja mam czarną.
Wróciliśmy do domu. Wstawiłam zapiekankę do piekarnika, także obiad już się robi. A dziewczyny mają taki zaciech na buziach, bo przed chwilką otworzyły paczkę, którą dostały od Temtoys z zabawkami. A w środku co było?
Cry Baby!
Cry Babies Magic Tears Storyland, nowa seria z postaciami ze świata bajek. W tej kolekcji jest ponad sześć różnych laleczek i nigdy nie wiadomo, która się nam trafi w domku.
Mi się trafił Piotruś Pan, a mi Pinokio. A ja mam świnkę. Ma patrz, w tym domku jeszcze były naklejki i skrytki z różnymi rzeczami.
Mhm.
O, wiader. Buteleczka. Zwierzątko. Była magiczna książka, butki, buteleczka, ubranko, smoczek i miecz. Ja, co? Ja co mam? Patrzcie, laleczki Magic Tears po nakarmieniu płaczą magicznymi łzami. Gdy łezka kapnie na książkę, pojawia się na niej obrazek. Nie ma go! Nie ma, tu nie ma! Może tutaj. Smoczek! A psi! Łej, Piotrusiu! Co się stało? Filip tak, tak głośno kichnął, aż się domek przewrócił. To odbuduj. Najpierw odbudujmy drzwi. Hmm. Teraz wiedzie, teraz okienko drzwiczki. Dziękuję. Zróbmy pauzę. A co z buzią? Już, tak, mi wystarczy. Zróbmy tak. Kap, kap, kap. I na trzy, cztery tylko zwierzaki skaczą, bo ja nie lubię być mokry. Patrz, jak jestem ambitny.
A przy okazji tego typu zabawy przypominają mi o tym, że sześciolatki to jednak wciąż jeszcze są dzieci.
Ej!
Dziewczynki właśnie zasiadły do tworzenia laurek dla swojej e, nauczycielki gimnastyki i akrobatyki, bo pani niedługo e, bierze ślub i z tej okazji właśnie dzieci przygotowują dla pani e, prezent niespodziankę, album, w którym będą życzenia i właśnie będą też wklejone laurki od dzieci. A ja korzystając z okazji, że jest chwila ciszy, bo dziewczyny zajęły się tworzeniem laurek, opowiem Wam troszkę o zajęciach dodatkowych dziewczynek, bo wciąż pojawiają się na ten temat pytania. Tak więc dziewczynki niezmiennie od dwóch lat chodzą na zajęcia z akrobatyki dwa razy w tygodniu i dwa razy w tygodniu chodzą też na gimnastykę artystyczną. Poza tym od ośmiu miesięcy Klara i Aniela chodzą też na zajęcia z logopedii. Z Łucją póki co ćwiczę sobie sama w domu, ale jeśli będzie taka konieczność, to też do nich za jakiś czas może dołączy.
I również w przedszkolu mają dziewczyny zajęcia dodatkowe. Mają jedną godzinę zajęć sportowych, takich ogólnorozwojowych z elementami gimnastyki korekcyjnej i godzinę zajęć tanecznych. No i jeszcze w związku, że chodzą do przedszkola dwujęzycznego, to też przez pięć godzin dziennie w sali jest obecna lektorka języka angielskiego. Oprócz oczywiście nauczycielki jest właśnie ta lektorka języka angielskiego, która zwraca się do dzieci wyłącznie w języku angielskim i one również rozmawiają z nią tylko po angielsku. Także tak póki co wyglądają zajęcia dodatkowe dziewczynek. Na pewno ten plan ulegnie mocno zmianie za rok, jak pójdą do szkoły, bo przede wszystkim obiecałam dziewczynom, że jeśli już wyćwiczą swoje języki i zakończą przygodę z logopedą, to w zamian zapiszę je na basen na naukę pływania. I pewnie będzie trzeba też pomyśleć o dodatkowych godzinach z języka angielskiego, no bo jeśli już zakończą te przedszkole dwujęzyczne i będą miały standardową ilość godzin angielskiego w szkole, to prawdopodobnie będziemy chcieli jeszcze jakieś lekcje dodatkowe wziąć. I myślę, że zrezygnujemy też z jednej czy dwóch godzin tych zajęć sportowych na rzecz jakichś zajęć rozwijających indywidualne pasje dziewczynek. Jak wiecie, Łucja lubi rysować, więc może coś w tym kierunku będzie chciała robić. Aniela ostatnio coś wspomina o śpiewie, ale zobaczymy. To dopiero za rok. Póki co jest jak jest. Postawiliśmy na te zajęcia sportowe, na gimnastykę, na akrobatykę, no bo to są takie zajęcia ogólnorozwojowe, które dobrze wpływają na kondycję fizyczną, na sprawność, na napięcie mięśniowe, na postawę. Jak wiecie, to się przekłada też na inne sfery funkcjonowania. Też na gimnastyce artystycznej dziewczynki ćwiczą różne choreografię, więc mają elementy rytmiki, muszą też uczyć się tej współpracy w grupie, no i dyscyplina. Chcę Wam powiedzieć, że ja absolutnie nie naciskam na dziewczynki, nie naciskam na, na efekty, na to, żeby robiły jakieś super postępy. Absolutnie nie wpajam im takiego ducha rywalizacji. Oczywiście, jeśli będą chciały za jakiś czas i stwierdzą, że chcą iść tą drogą, to proszę bardzo, mogą brać udział w różnych zawodach, ale póki co ja absolutnie nie mam takich ambicji, żeby one szły w tym kierunku. Zależy mi na tym, aby po prostu zachęcać je do aktywności fizycznej, aby zapewnić im tą dawkę ruchu i żeby po prostu stał się ten ruch dla nich naturalny i żeby po prostu polubiły to. Mamy już poćwiczone, kartki z życzeniami też już mamy zrobione. To teraz zabieramy się za...
Pracę plastyczną.
Wykorzystamy do pracy jesienne zbiory. Ususzyłyśmy sobie trochę jesiennych liści i będziemy robić co, dziewczyny, dzisiaj?
Zwierzaczki. Bardzo powinien taki.
Patrz, mama.
Mhm. Co to będzie?
Ptaszek, to będzie ptaszek. O. Ona bokiem stoi. Idziemy. Od nogi. A ja zacznę. Patrz, mama.
Polecamy Wam stworzyć swoje zwierzątka z liści, bo to jest naprawdę fajna zabawa rozbudzająca kreatywność. A jak już stworzycie, to oznaczcie nas koniecznie na Instagramie, żebyśmy i my mogli zobaczyć, co fajnego udało Wam się stworzyć. Ojejku, jestem padnięta. Jest dziewiętnasta piętnaście. Dziewczyny, czy Wam już się chce może spać?
Nie. Ja bym jeszcze poćwiczyła. Wilczek, ptaszek, jeżyk i słonik.
Mhm.
Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.